Siemaneczko, widzowie, dawno się nie widzieliśmy na tym kanale, ale witam was bardzo serdecznie i chciałem was poinformować o tym, że trochę zmieniamy content na kanale. Dalej będzie on związany z elektroniką. Będzie on związany właśnie z elektroniką, ale tym bardziej z serwerami. Jak widzicie, jesteśmy Team Dell, Team Dell, Dell Team i teraz kanał się nazywa ZIELU. Mamy też Discorda, link macie, tutaj jest link nawet. Tutaj jest link. Ten TikTok się zmieni. Ta nazwa tu jest jeszcze, ale on się zmieni. Tutaj macie link do Discorda. Proszę tu zajrzeć, jeśli oczywiście chcecie. I tak, chciałbym sobie dzisiaj porozmawiać trochę o sprzęcie, jaki mam i o możliwych upgrade'ach, więc zapraszam do odcineczka. Ok, drugą rzeczą jest mój serwer rackowy, z którego korzystam obecnie. To jest Dell Power Edge R210, w którym mam bardzo słabe i3 540 i 8 GB RAMu, nie ECC niestety, ale DDR3. Więc zalogujemy się do iDRAC-a. Oczywiście root i Calvin to jest domyślne hasło iDRAC-a. Takie sobie wymyślił Dell. No, a więc tak wygląda iDRAC 6. Dość stary, jeden z pierwszych iDRAC-ów. I to nie jest... I o tym serwerze będziemy jeszcze mówić, jakby potem, w którejś z części tego odcinka. Ale tak, nie wiem, czy ja to mogę wam pokazać przez iDRAC-a. Wydaje mi się, że powinienem móc. Tylko niech to przemieli, niech to przemieli. O, widzicie? Power Edge. Pierwsza rewizja. Kupiłem ten serwer za stówkę jakieś pół roku temu, może nawet mniej. iDRAC 6. Oj, chyba się bateryjka BIOS, tak, wypiąłem bateryjkę BIOS, ją trzeba zmienić, bo się 1970 ustawił. Nie wiem, czy wam go pokażę, bo tutaj jest zainstalowany Proxmox.
Nie wiem, czy wam pokażę tego Proxmoxa, bo nie ma tam pasty, no bo tam było strasznie malutko pasty, ją zmyłem, a nie chcę marnować pasty, bo wiem, że za niedługo będę robił tutaj upgrade. Tam było dosłownie nałożone, no możemy spróbować, w sumie raczej się nic nie stanie, ale po co? I tak na tym Proxmoxie nic nie ma. To w następnym odcinku wam pokażemy lub na live będziemy konfigurować sobie ładnie Proxmoxa. Więc tak, przeskakujemy do następnej części. Następną częścią będzie Pi-hole, którego tutaj mam zainstalowanego. Mam tutaj 6 milionów 752 tysiące list, gdzie tutaj są tylko 3 jakby listy dodane, a więc maluteńko. Mam niby 0 klientów, to jest nieprawda. Mam go postawionego. Pamiętacie odcinek, który wam tutaj przyczepię w rogu, w prawym górnym rogu, jak instalowaliśmy na właśnie terminalu HP T520, jeśli dobrze pamiętam, Home Assistanta. Okazało się, że ten Home Assistant jest mi bardzo mało potrzebny, bo wszystkie urządzenia, jakie mam z Smart Home'a, łączą się do Tuyi, do aplikacji Tuya, więc byłby mi zbędny, a Pi-hole się przyda, bo mam całą kontrolę nad siecią. Problem jest taki, że on często blokuje rzeczy, których nie powinien blokować, więc tym też może się zajmiemy kiedyś na odcinku lub na live'ie. Ale ogólnie to fajnie działa. Mam już go długo tutaj, bo od, właśnie długo, od kilku miesięcy go już mam tutaj, no może bez przesady, od 3 miesięcy max mam tutaj postawionego tego właśnie Pi-hole'a, więc tak to wygląda. Ja to mam wszystko zaktualizowane do najnowszej wersji, jak widzicie. Najbardziej top blocked domains, no to jest oczywiście loc.netflix, kto by się spodziewał. No i oczywiście top client, czyli właśnie to lokalne IP 192.168.0.29. To jest mój telewizor, który zbiera nawet dane, kiedy jest wyłączony, więc no Netflix to jest tragiczna rzecz, nie polecam ogólnie. W sensie no jako Netflix do oglądania to jest fajny, jakichś filmów czy seriali, ale niestety zbiera nas cholernie dużą ilość danych. Więc przeskakujemy już chyba do następnej części, no bo już tu nie ma o czym mówić.
No. A, i jeszcze zapomniałem wspomnieć, Pi-hole jest postawiony na Debianie. Więc przechodzimy do następnej części. Więc tak, następną częścią będzie internet. Mam lokalnego operatora u siebie, BD Media. Nie mam na mojej ulicy żadnego operatora typu Plus i tak dalej. Poza tym, jak widzicie, Pi-hole nie do końca działa, na przykład reklamy Plusa tutaj są. I tak wygląda mniej więcej ten internet. Ping 3 milisekundy. To jest Wi-Fi. Router jest na dole, ja jestem na górze. Więc na Wi-Fi jest 250 i 50, a na LANie, wrzucę wam tutaj screena, jest 300, 350, w sensie 300 i 50, 300 pobierania, 50 wysyłania. Internet całkiem spoko. Mi wystarcza, wiem, że ludzie mają jakieś 8000 pobierania, ale mi to nie jest naprawdę potrzebne, poza tym to jest średni pakiet, ten najdroższy jest dużo, dużo droższy niż ten średni, więc ten średni się najbardziej opłacał, więc co, no, nic więcej tutaj w internecie nam chyba nie pozostaje, więc idziemy do następnej części tego odcinka. Zapomniałem jeszcze wspomnieć do końca o konfiguracji, jaką mam, jeśli chodzi o serwery i całą serwerownię, bo mam UPS-a, jakiegoś APC, model wam tutaj wyświetlę, dokładny. Mam ten terminal HP T520, jeśli się pomyliłem, to też to napiszę, na którym jest Pi-hole. Mam właśnie Power Edge'a E210, na którym jest Proxmox. Mam jakiś pięcioportowy switch TP-Linka, niestety 1 gigabitowy, ale jeśli chodzi o całą sieć, to też do tego potem przejdę na końcu. Mam jeszcze ostatni serwer, którego totalnie nie korzystam, służy jako podstawa do całej, całej serwerowni. Jest to Dell Power Edge R300. No, go nie korzystam, jest za głośny, jest za mało, że strasznie dużo prądu i ma słabą wydajność, więc go się nie opłaca używać, on sobie służy jako właśnie podstawka do całej serwerowni. No to chciałem wam tylko powiedzieć, tak w ramach tego, o czym zapomniałem, więc przechodzimy do następnej części, jakby części, no do następnej rzeczy. Tak, teraz zajmiemy się konfiguracją sieci, a bardziej chodzi mi o router, jaki mam. Router, jaki mam, to jest po prostu TP-Link Archer AX 3000, dokładniej AX53. To ma porty gigabitowe, 2,5 gigabitowe, co się przyda.
Bo mam plan zrobić upgrade do sieci 2,5 giga, mam już jedną kartę. Tylko właśnie switcha mi brakuje. Tak, mam zrobionego bardzo prowizorycznego VPN-a, niestety, WireGuard. On mi działa, ale nie działa mi tak super, bo nie mam publicznego IP, operator mi nie da publicznego IP. Tylko że problem jest taki, że na przykład jak jestem u kogoś innego, kto ma tego samego operatora, to mi to działa. A jak jestem gdzieś, kto nie ma tego samego operatora, to nie działa. Więc obstawiam, że to jest jakiś problem tutaj, że to nie działa, bo poza tym nie mam publicznego IP, a więc to na pewno nie będzie działać. Czy mam bardzo prowizorycznego VPN-a? Bo tu się pytał, nie mogę zrobić Tailscale'a, no bo oprogramowanie TP-Linka po prostu nie ma tutaj obsługi Tailscale'a. I co? Mam 2,4 GHz, 5 GHz. No i tyle, co ja tu mam wam jeszcze o routerze mówić. Taki mam oto router. Jest on na dole, a więc jak na Wi-Fi, z góry na dół, gdzie są oczywiście wszystko żelbetowe, czy jakie tam, jak się pomyliłem, to poprawcie mnie w komentarzu. No i co? No i dobre jest to Wi-Fi. Jeszcze, no, dobre jest to Wi-Fi. Jak mam ogarnięty internet na górę, jeśli chodzi o kabel do serwerowni. Nie mam żadnej dziury w środku, kabel idzie na zewnątrz. Powiecie, że to jest głupie, bo kabel się w końcu zdegraduje, tak? Zdegraduje się. Zrobiłem tak, że zdegraduje się wolno, bo użyłem kabla ekranowanego. Więc on się zdegraduje w końcu, bo to nie jest kabel ziemny, ale na pewno ekran spowolni jego degradację. Więc no działa, po prostu kabelek działa. No, to może teraz przejdziemy do switcha i do właśnie upgrade'u do sieci 2,5 giga. Więc tak, znalazłem sobie takiego switcha 2,5 giga na AliExpress z dwoma portami SFP+, 10 gigabitowymi, więc tam też jakbym chciał, to mogę zrobić sieć 2,5 plus 10 gigabitów. Wygląda fajnie, zdjęcia też są fajne, ludziom to działa. Do serwerowni mojej idealny, czteroportowy, więc średnio. Ale mógłbym to ogarnąć tak, że mógłbym teoretycznie poprowadzić rzeczywiście kabel Jaki kabel? Z wkładką, która idzie z SFP do właśnie Ethernetu i pociągnąć kabel tak jak będzie to iść do 2,5, przez to no, jeden port SFP by był zajęty, więc słabo, ale no musiałbym mieć wtedy więcej urządzeń podłączonych. Kupiłbym sobie kartę pewnie do jednego z serwerów 10 giga na SFP, więc by mi dalej zostały tutaj ładnie, ładnie porty. Musi mieć mój brat jeszcze połączenie do internetu, a więc do tego switcha byśmy mogli podłączyć tego starego teraz switcha i on by sobie miał po prostu 1 giga. Więc tak. To jeśli chodzi o switcha. Planowałbym, mam jakąś kartę 2,5 giga. Już ją wam pokazuję, jaką ja tam kupiłem. Kupiłem taką oto kartę. Brostrend 2,5 giga, tak ona wygląda. Nie ma już jej do zakupu, kupiłem ją 30 kwietnia, więc trochę dawno. Kosztowała 50 zł, no teraz już bardzo ciężko znaleźć podobną kartę, ale chodzi o kartę 2,5 giga za te pieniądze. No jest to po prostu zwykła karta na PCI Express 2,5 giga. Więc co, przechodzimy chyba do już ostatniej części w tym odcinku. Więc tak, upgrade'y jakie chciałbym zrobić, to przede wszystkim w E210 zmienić procesor z tej i3 540, bo taką mam tam dokładnie, tragiczny procesor, na Intel Xeon X3440, który jest sporo lepszy, a kosztuje tylko 12 zł. Zresztą porównam wam te dwa procesory. Więc tak się prezentuje różnica. Xeon X3440 jest 80%, prawie 80% lepszy niż właśnie Intel Core i3 540, gdzie Intel Core i3 ma twardzenie 4 wątki i jest taktowany 73 W TDP. Tak, Xeon X3440 ma 4 rdzenie, 8 wątków i jest niestety już taktowany 95 W TDP. Taktowany watów TDP, nie, po prostu tyle maksymalnie może wciągnąć mocy, o to mi chodziło. 78,4%, więc prawie 80% lepszy. Uważam, że jak za 12 zł to można zrobić mocny upgrade.
W tym właśnie oto serwerze. Drugim upgrade'em to na pewno byłby ten Switch za 82 prawie złote z AliExpress 2,5 giga. No mi naprawdę słabo to idzie. I mam takie pytanie do Was, to też napiszcie w komentarzu. Bo w E210 mam kartę SAS. I mam tam tylko jedno złącze PCI Express. Więc mogę albo zostawić kartę SAS i zostać na jednym gigabicie, albo wyrzucić kartę SAS, podłączyć dyski na SATA i włożyć kartę 2,5 giga. Wydaje mi się, że włożenie karty 2,5 giga i wywalenie karty SAS byłoby bardziej, by było po prostu lepsze, ale napiszcie w komentarzach, jakie wy macie zdanie na ten temat. I to chyba tyle już w tym odcinku. Wydaje mi się, że omówiliśmy całą serwerownię. Polecam zostawić wam subika, łapkę w górę, łapkę w dół, napisać, dlaczego łapka w górę, dlaczego łapka w dół. No i czy się wam odcineczek podobał. Siemaneczko i widzimy się w następnym odcineczku.